Witam wszystkich bardzo serdecznie. <clears throat> Ja jestem Spider i witam was w kolejnym odcinku z gry Gwiezdne Wojny. Cal Kestis i Merrin powracają. Zapraszam do zostawienia suba, lajka oraz komentarza.
Jak sobie radzisz na tej pustyni, BD?
Podoba mu się.
I do udostępniania mojego filmu wszystkim swoim znajomym, jak i też... O cholera. Czy ja wiem, czy chcę z nimi tutaj z powrotem walczyć? Gdzie ja w ogóle muszę pójść? Zapraszam dodatkowo jeszcze na live'a co sobotę u mnie na kanale. Dobra. A muszę zdecydowanie przez nich tam jakby, nie wiem, przebiec, coś takiego. Tamtą całą tą resztę to sobie odkryję na spokojnie na live właśnie. Ale tutaj z nimi chyba będę musiał... Nie, dobra. Chyba dam radę ich ominąć w ten oto sposób. O, dobra. Chodź Merrin, dobra, ty sobie poradzisz.
Pora ruszać!
I możemy sobie teraz przyspieszyć i nie musimy z nimi walczyć, z tym Imperium. Bardzo fajnie, bo nie chcę z tym... Nie wiem, jak go nazwać. Co się właśnie odwaliło? Przepraszam bardzo. Naprawdę? Naprawdę nie mogę... O, dobra. Odblokowało się. Bardzo dobrze.
Tak dobrze, przyjacielu. Dalej, dalej!
Nawet siąść nie mogłem się z niego. Cholera, a tu dwóch jest? Ale czy ja muszę z nimi? Gdzie ja muszę? Tamtędy jakoś? Nie, tamtędy chyba nie dam rady. Ale tu chyba dam radę. Dobra. Myślę, że jakby tutaj tędy i właśnie po tych skałach, tak mi się wydaje.
Już dobrze.
Dobra, jak się zsiada? Jak się zsiada? Dobra, tym się zsiada. Teraz wejdę tutaj? Wejdę. Teraz myślę, że tutaj. I teraz co dalej? A, to jeszcze nie tu, czyli jednak to tutaj, jeszcze kawałeczek dalej. A, co sobota od godziny 15. Myślę, że gdzieś tak mniej więcej do 21 albo 22. U mnie na kanale będzie zawsze odcinek. Czy ja się właśnie wracam do tego miejsca, w którym byłem? Tak. Aha. Czyli troszeczkę za daleko, ale dobra.
Wróg przed nami.
Tak, wiem, że wróg przed nami, ale tutaj może tymi się zajmę. Bo to akurat to najmniejszy problem, a z tamtymi walczyć nie muszę, dobra. I teraz tu możemy na spokojnie i nie muszę z tamtymi walczyć, a tutaj z tymi akurat mogę bardzo chętnie powalczyć, chociaż... O!
Stoją nam na drodze.
Już niedługo.
Tak, ale widzę, że oni wybuchają, to są jakieś nowe stwory. No niestety za duży damage to chyba im to nie zadało. A, przydałoby się najpierw chyba tamtego drona rozwalić. Ale dobra, a spróbujmy tak.
Ostrożnie. Tu niebezpiecznie.
I pierwszego, którego mogę, to będzie ten. Dobra.
I teraz... Ała. A może w taki sposób? Ała.
Nic ci nie będzie!
Cholera.
Złamiesz się!
Dobra. Ten pokonany i teraz został ten droid. To może tym oto mieczem?
Więcej nie potrafisz?
O, bardzo ładnie, Merrin. To było dobre. No i po nim. Żegnamy. Uuu. Ale takie akurat animacje z podwójnym, w sensie razem z Merrin. Bardzo fajne, bardzo fajne. A tak, znamy tego droida, już z nim walczyliśmy i to chyba nawet nie raz, bo nawet i w poprzedniej części, oczywiście w poprzedniej części nie pokazywałem, nie nagrywałem. Natomiast myślę, że chyba każdy zna poprzednią część.
Wróg w pobliżu.
O cholera. Dobra, myślę, że dam radę na spokojnie przebiec. Dobra, ja go zepchnę. Ona sobie poradzi, czy nie poradzi? Serio, on gdzieś... Okej. Dobra, poradziła sobie w jakiś taki dziwny sposób. O, tutaj chyba tylko w jedną stronę. Ta, dobra, nie ma problemu.
Jak natrafiłaś na ukrytą ścieżkę?
W trakcie moich podróży natknęłam się na kogoś, kto potrzebował pomocy i pomogłam mu ukryć się przed Imperium. To doprowadziło mnie w końcu do ścieżki.
A teraz gdzie? Okej, dobra. Jakoś się udało. Na farcie, ale się udało.
Czasem się zastanawiam, czy zniszczenie holokronu miało jakieś znaczenie.
Ochroniliśmy dzieci z tej listy, ale są też inne.
A Imperium wciąż na nie poluje.
Zgadza się. Musimy ochronić, ile zdołamy.
Dobra. Tutaj nie zawsze widzę, gdzie mogę, a gdzie nie mogę. Przez to, że widzicie, to są takie dość mało widoczne wypustki, one... Chociaż... Nie, dobra. Widzę, że na nagraniu jest to bardziej widoczne niż u mnie na monitorze. Możliwe przez to, że mam aktualnie kolory sobie podbite, bo niedawno grałem w CS-a. Dobra. Tutaj skrót. Bardzo chętnie. A co tu mamy? Co tu będzie? Co tu będzie, co tu nie będzie? Mamy sztów warsztatowy, to może czas zmienić miecz świetlny?
Do roboty.
Halo? A, dobra, tym się wybierało, zapomniałem już. A, to poproszę ostrze i może tak, indygo. W sumie też nie używałem. Czy ja to wybrałem? Nie, nie wybrałem, może jeszcze raz.
Nie zaszkodziłoby odświeżyć sprzęt.
O, za dużo gier trochę, a niestety od września będzie jeszcze gorzej, bo będzie tylko więcej gier na kanale. A może taki turkus?
Nie, dobra, niech będzie to indygo. Na razie może w kolejnym odcinku wezmę sobie turkus. Dobra. O, to się samo otworzy miło. No i są zagadki teraz logiczne. Ale to akurat myślę, że damy radę na spokojnie. Dobra. Tak, i teraz tutaj na górę. I teraz ta kula i chyba też ta.
Baza Sir jest ich pewna.
Tak, to starożytne zabezpieczenia. Pozostałość po tych, którzy byli przed nami.
No i gitara.
Gdy przybyło Imperium, anachoreci zaczęli z tego korzystać.
O, tylko jak teraz mam tam wejść?
Starszy sprzęt mniej rzuca się w oczy.
Zbudujesz mi?
Dokładnie.
Nie. A, dobra, pewnie teraz muszę to odsunąć i wejść tutaj na górę znowu i przeskoczyć przez to. Hopsasa, tak, dobra. O, dobra, doleciałem. Już się bałem, że nie dolecę. A tam coś jest? No tam jest skrzynia.
Lecą do sanktuarium pielgrzyma.
Kryjówka jest tam?
Tak, świątynia jest opuszczona i dobrze umocniona.
Idealna kryjówka przed Imperium.
Tak nam się zdawało.
Czy ja tam teraz wejdę?
Znajdziemy brata Armiasa.
Nie, nie wejdę chyba.
Mam nadzieję.
Szkoda.
Pojedziemy boczną drogą, to najszybsza trasa.
O, a coś tutaj? Nie, tu nic nie ma. Dobra. A wygląda on w sumie troszeczkę bardziej jak biały, chociaż nie. W sumie nie, tu u mnie tylko na monitorze. Przez te kolory podbite jeszcze raz. Niestety. Albo niestety w sumie ładnie ta gra wygląda. Co prawda nie tak jak sobie twórcy to wymarzyli, że tak powiem. Ale nieźle.
Może być problem.
Przynajmniej jest nas dwoje. Dla każdego jedne szczypce.
Mówisz? No dobra, to może tym ciężkim będzie lepiej. Większe obrażenia.
Walcz dla mnie!
Dobra. A jakie walczy dla mnie? Nie, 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 nie.
Nie uciekniecie.
O, w taki sposób to się robiło, dobra. Cholera. Nie ten atak, no nie. Dobra. Walcz.
Na twój znak.
Na mój znak? No to teraz.
Przed moją mocą nie ma ucieczki.
Dobra. No nie, no, nie ten kop. Ja pierdzielę.
Więcej nie potrafisz?
Dobra, może spowolnione tempo. I teraz mogę go nawalać.
Na twój sygnał.
I ostatnie wykończenie. Podoba mi się.
Paskudztwo.
Znalazłeś drogę do Tanaloru?
Jeszcze nie, ale znaleźliśmy parę urządzeń z czasów Wielkiej Republiki. Mistrz Cordova właśnie je bada.
Cere i jej mistrz to niezła para. Są cennym nabytkiem dla ścieżki, odkąd się przyłączyli.
Napotkałaś podczas podróży innych Jedi?
Nie. Gdybym spotkała, skontaktowałabym się z tobą.
Dziękuję.
Barwy Jedi do BD'ego, okej. Do miecza świetlnego chyba zdobyłem, nawet nie wiem, nie pamiętam. Ale ta postawa naprawdę fajne obrażenia robi. Podoba mi się. Chociaż akurat nie lubię tego, że podczas ataku z biegu Cal po prostu robi kopa, co jak było widać i to już nieraz robi prawie zerowe obrażenia, więc zaraz przed atakiem będę musiał się po prostu zatrzymywać. Myślę, że to nie będzie duży problem. Dobra, tutaj zróbmy sobie skróta. Bardzo chętnie.
Nieźle.
Mógłbym życie sobie odnowić, ale czy ja wiem?
Skrót do bazy TIR.
No dobra, w sumie mogę, czemu nie? Mamy czas, na spokojnie, dopiero 10 minut minęło, więc co to jest? O! Dobra, zapomniałem przez chwilę.
Zmierzamy w tamtą stronę, ale teraz musimy pojechać dłuższą drogą.
Jak dłuższą drogą, zaraz wrócimy. Patrz, Merrin, to co się dzieje. O, włos mi wpadł. A punkt umiejętności jeszcze nie wykorzystuję, bo zbieram.
Wracamy do sanktuarium Pielgrzyma?
O, a tam na górze teraz odkryłem. A, tylko jak tam wejść? Prawdopodobnie jakoś tutaj stąd może? A. O, no tutaj jakbym mógł do góry. Nie! No nie w taki sposób, Cal. Złapże się ty tego. Okej, dobra, już wiem, już wiem, już wiem, już wiem jak to zrobić. Teraz tak. I no cholera, nie doskoczył. Dobra, chyba potrzebuję większą prędkość, więc muszę to zrobić od tej strony, od dołu. Myślę, że tak to się uda. Dobra, budujemy prędkość. I teraz i nie doskoczę. Ha? Dobra, to jak to zrobić? Bo ewidentnie mogę tam. Tylko właśnie jak? A. No bo tam to nawet i do góry jak wyskoczę, to nic mi to nie da. No nie, nie dosięgnę w ogóle. A chyba teraz tego w ogóle nie dam rady, tylko w późniejszym terminie, że tak powiem. Może jest jakiś...
Imperium jest coraz bliżej.
Rozdzielmy się.
A czekajcie, mam pomysł, mam pomysł.
Spowolnię ich, a potem spotkamy się w pobliżu świątyni.
Teraz mi się przypomniało, że mogę chyba zrobić coś takiego, tak. I... Cholera, nie ten przycisk. Dobra, robię tak, tak. A nie, nie, dobra, to tak teraz nie zadziała, usunęli to. Cholera, bo dało się tak i przyciągnąć do przodu. A może to tak było? O to. Nie tak, tylko w ten sposób. Chociaż nie, chyba się zatrzymuję w powietrzu.
No, chyba ta. Cholera. No niestety. Dobra, trudno się mówi.
Rzuć mi z tym, BD.
Dawaj leczenie. Mamy akurat tego dużo.
Hej, Merrin! Uważaj tam na siebie.
Będę mieć na wszystko oko, Cal.
Merrin?
Znowu jesteśmy sami, kolego.
Okej. O, nie pytajmy. Nieważne. Chociaż można było na coś popatrzeć. Heh.
Nic z tego.
Ta. Tutaj coś jest na pewno. A przynajmniej mam taką nadzieję. Ale nie, raczej coś tu będzie. Chociaż, no ta. Jednak nic tu nie zrobię, a tego rozwalić też teraz nie mogę. Może kiedyś będę mógł tam wejść sobie, no spokojnie. A tu na górę aktualnie nie mam jak wskoczyć. Tutaj, no tutaj będzie, żeby skrót. No to muszę gdzieś jakoś tędy chodzić sobie, badać. Nie no, na razie to tutaj widzę, że tylko jeden kierunek jest i nic więcej. Tutaj też będzie skrót. No dobra, to weźmy sobie tutaj do tej świątyni. O, oczywiście, że jest pan przyjemniaczek.
Chyba jest głodny.
Ta, na pewno jest głodny. Dobra. Nie no, i ten atak musiałem, naprawdę dobra. Nie mogę sprintować. Muszę zapamiętać, żeby nie sprintować. Zaatakujesz? Nie zaatakujesz. Dobra. Oła, no teraz to zaatakował. Ale teraz znowu ja mogę zaatakować. Oła. Dobra. Zanim oni mi zadadzą jakiś większy damage, to oni już praktycznie nie żyją. Bardzo fajnie. I tylko teraz pytanie, gdzie dalej? Gdzie dalej, Kalu Kestisie? Gdzie dalej? A tutaj nic nie zrobię. To mogę jakoś... Co ja tu mogę? O... Tak to nie. Nic tu nie ma. Na pewno. O, dobra, tu coś jest. A, i bramę to podnosi, okej. A... Tylko czy ja mogę z tym tutaj gdzieś dalej przejść? Nie, nie mogę, no bo jak to puszczę, to pewnie od razu spadnie, nie? O, ale jak to puścić? W ten sposób. Dobra, a wyciągnijmy tak. Zablokuje się na tym? Cholera, nie zablokowało się. A, troszeczkę za bardzo to wyciągnąłem. Dobra, podnieśmy tak.
Dobra, teraz się zablokowało. Mogę sobie podnieść tutaj skrzynię, co jest. No, dobra, otwórz. Cholera, co się dzieje? Nie, nie, nie baguj się. Nie, proszę. Halo? To mnie zginiecie. Nie mogę się w ogóle ruszyć. Halo? Okej. O, dobra, otworzył tą skrzynię. Tyle dobrze i mogę się teraz ruszyć. A czy to teraz dam radę jakoś wypchnąć stąd? Może? Tak w jakiś bardziej sensowny sposób? Dobra, przejdę w taki sposób. Teraz to może dam radę wyciągnąć? Cholera, no też musiało się zbagować. No nie gadajcie. Naprawdę. Okej, zrobię tak. Może się to jakoś odblokuje. No dawaj, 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 dawaj. Dasz radę. Powoli, ale dasz radę. Dobra, ja spauzuję nagranie i spróbuję to jakoś wykombinować. Dobrze, i wracamy. Na szczęście udało mi się to już odblokować. Więc jest git. Dawaj tutaj, jeszcze tutaj. Teraz lekko do przodu i możemy teraz wskoczyć sobie na górę. A co tutaj na górze na mnie czeka? O.
Tutaj lepiej niczego nie dotykać. Nie chcemy obudzić zmarłych.
Ta, po czym droid BD-1 oczywiście próbuje coś skanować.
Wierny do końca, ale wobec kogo?
A coś czuję, że to zaraz się obudzi. Dobra. Czy coś tutaj znajdę? Na pewno coś do przeskanowania. Nie, interakcja? O, oczywiście, że musiał się obudzić i pewnie te tutaj też... Nie, dobra, te się na szczęście nie budzą. A nie, jednak się budzą. No dobra. Cholera. A to są wybuchowe. No naprawdę? Nie mogę ich przyciągnąć do siebie? No dobra, to gorzej. Ała! Dobra. O. Ten wybuch. I ten też. O, nieprzyjemni są.
Rzucaj!
Cholera, nie wiem, jak z nimi walczyć oraz za bardzo ich tu nawet nie widać. A, dobra. Tych mogę szybko pokroić. Tego do siebie nie przyciągnę, no właśnie. Dobra. A, uciekaj! Dobra. Ładnie.
Co oni tu robią? Dobra, już nic nie zrobią. I czy to byli wszyscy? Dobra, to byli wszyscy. Tyle dobrze. Jakoś się udało. Ale nie było to przyjemne. Na szczęście już nie muszę więcej z nimi tutaj przebywać. Skoczmy sobie tak i... Aha, dobra, czyli ja jednak muszę tutaj, tu na dole nic nie ma. Dobra, to tak dla pewności chciałem. Tak, o to chodziło. Nie dlatego, że po prostu nie potrafię tutaj skakać. O, i tu jest lina. I teraz z tą liną chyba tutaj, nie?
Lądowanie na piątkę.
Ta, tylko gdzie dalej? Przepraszam bardzo, bo... A, tu wskoczyłem. Tam nie polecę. Tam też nie. No nie wiem, tutaj? Może? A, i pewnie teraz tutaj mogę się chwycić. Dokładnie tak, dobra. Jakoś to ogarnąłem. Nie jest jeszcze źle, aż tak mega dużo czasu nie minęło. A, dobra, i tu na dole chyba będę mógł sobie przemedytować. A może i nie. Co tam masz, BD? No. Przeskanujesz? Dobra, teraz jest skanowane.
Mapa okolicy. Za mostem jest sanktuarium pielgrzyma. Ciekawe, co oznaczają te symbole.
Mhm. O Boże, nie te przyciski. Dobra, tu jest po prostu skrót. A, ale to nie o to chodziło, czyli jednak to jeszcze nie jest to miejsce, co wtedy patrzyłem. Ale dobra, nie ma problemu. Skoczmy jeszcze sobie tutaj, na pewno jeszcze tam dotrzemy prędzej czy później.
Trzymaj się, BD!
Albo do jakiegoś innego.
Tobie też przypomina się Zeffo?
Zeffo, a to nie tutaj mieliśmy ten problem? O właśnie, tutaj na górę mogę. Cholera, prawie nas to zmuchnęło. O, nieprzyjemnie. Ale dobra, tu na górze aż tak mocno nie wieje.
Nie dam rady. Za bardzo wieje.
O, ta.
Muszę jakoś zasłonić ten wiatr.
Zasłonić jakoś, a w jaki sposób? Może jakbym był cięższy na przykład z tym mieczem? Bym spróbował. O, nie. Było blisko, ale nie. To nie o to chodzi. A, jakby zablokować? O czym ty mówisz? W taki sposób? No nie.
Tu jak się schowam, coś mi to da? Powie? O, no w sumie tędy mogę przejść. Chyba nawet muszę przejść. Może właśnie tutaj gdzieś będę miał, żeby zablokować ten wiatr i później będę mógł się wrócić. Tak. Zdecydowanie tak, dobra.
Słyszałeś kiedyś coś takiego? Prawie jak muzyka.
A to nie chodzi właśnie o muzykę? To mi się wydaje, że to właśnie chodzi o muzykę. Ale dobra. I teraz mogę sobie tutaj przeskoczyć. Tam są kolejne, ale tu mamy punkt medytacji. Także zanim jeszcze sobie z nimi powalczymy, to sobie troszeczkę odpocznę. I może uda się od razu też poziom wbić. Ała. Naprawdę? A, no tego droida to się tutaj nie spodziewałem. Dobra, chodź ty tutaj. I teraz ty. Ała. Dobra. To teraz tak i tak. Powiem ci, droidzie, to ty pożałowałeś.
Czekali na transport. To znaczy, że przylecą kolejni.
Ta, zdecydowanie. To w ogóle wygląda jak jakaś, nie wiem, ala elektrownia, coś takiego. Tylko pytanie, gdzie dalej? A, raczej tutaj. Raczej na pewno. Dobra, tutaj sobie wejdziemy tak, omijając cały ten wiatr. Czy ja teraz rymowałem? Nie wiem. Całkiem możliwe. Nie będę oczywiście narzekać. Dobra, tam chyba nie wskoczę. No, tutaj muszę na dół. Bo inaczej to by mnie to wywiało gdzieś w otchłań. Później znowu byśmy spadali, znowu Imperium, nowi znajomi. O, same minusy.
Co za pielgrzymi tu przybywali? Brnąć przez takie wichry tylko po to, żeby znaleźć schronienie.
Oj tak.
Chyba trudno o porządne sanktuarium.
Zdecydowanie musieli mieć jakieś sposoby na ochronę przed tym wiatrem. Tak mi się wydaje.
Merrin mówiła, że to okrężna droga, nie? Mam nadzieję, że Cere poprowadzi uchodźców innym szlakiem, bo i tak już dość przeszli.
No, wątpię, żeby sobie tak poradzili przy tym wietrze.
To powinno nas trochę osłonić.
I co mi tu daje? A, dobra, tutaj na dół mogę. A, tu już byłem. A, tutaj gdzieś widziałem chyba na górę, a nie, to jest tamto. O, co ja tak po prostu tam przeskoczę? Nie. Wait, to nie o to chodziło? Żeby tutaj? Nie.
Przepraszam bardzo. Co ja mam zrobić? Gdzie ja mam pójść? Powiesz, nie, mapy teraz nie otworzę. Nie no, ewidentnie gdzieś tutaj. Tylko jakby co dalej? O, jestem w tym miejscu. I teraz muszę... Nie wiem... A, dobra. Muszę się wrócić i przejść sobie dalej. No tak, przecież to jest tylko od tego, żeby to otworzyć, a następnie właśnie pójść sobie nieco dalej w innym kierunku. O, i teraz o właśnie mogę tutaj.
Czysto.
O, i tutaj tymi ścianami. Przyciągnę się, na spokojnie. Teraz hop i hop i dajemy radę. Dobra, na górę nie, tylko na bok. Także wspinaj się, Kalu Kestisie.
Spokojnie, to tylko wiatr. Nie wiem, co jest gorsze, ten wiatr czy... Serio? Jeśli jeszcze raz usłyszę o duchu pustyni...
Czy Cal Kestis? Duchu pustyni? Czy mowa jest o Merrin? Jest taka szansa, że właśnie Merrin nazywają tym duchem.
Słyszysz to, mały?
Dobra, ale z nimi walczyć nie muszę, mogę ich po prostu ominąć. A skoro mogę ominąć, to bardzo chętnie nie będę tracić życia niepotrzebnie. A czy na dół? W sensie na górę nie. Ale tędy na spokojnie. To mogę sobie aktywować. Co to będzie? Skrót pewnie jakiś, tak? Dokładnie tak. Dobra.
Tak, to na pewno robota Merrin.
Oho. Dobra, niech oni sobie tam powalczą i zadadzą mu jak najwięcej obrażeń, bo nie mam ochoty walczyć z nim i sam na sam. Tym bardziej, że Merrin ma bardzo fajną umiejętność zatrzymywania go, co bardzo, ale to bardzo dużo mi pomogło, a tak samemu nie mam jak go zatrzymać prócz spowolnienia czasu, a niestety no nie zawsze mam to spowolnienie czasu, prawda? Dobra, jeszcze jeden został. Ciekawe, ile mu tam tego życia zostanie. Uciekaj od tej krawędzi, co ty robisz, typie? No i dobra. No i teraz pewnie ja będę musiał z nim tu walczyć. Dobra, myślę, że damy radę. Mam spowolnienie czasu? Nie mam właśnie spowolnienia czasu. O, to gorzej. Ała. Dobra, to bolało. O. Dobra.
Oła. Naprawdę oni mu nic z obrażeń nie zadali? No cholera jasna, no. Oła.
Pomocy, BD!
No to nie jest przyjemne. Czekajcie, czy ja muszę w ogóle z nim tu walczyć? Jakby mogę sobie po prostu tutaj wskoczyć i uciec od niego. Dobra, skoro mogę, nie będę narzekać. Naprawdę nie mam ochoty z nim samemu walczyć. Nie wiem, czy byłoby to w ogóle wykonalne. Nie, no na pewno by było, ale on strasznie dużo tych czerwonych ataków wykonywał, więc... Ha, może właśnie o to chodziło, żebym z nim nie walczył.
Prawdziwy z niej żywioł, co?
Oj, zdecydowanie, ale teraz rampa tam się zrobiła. A prawdopodobnie na to, żeby wrócić w razie czego. Albo nawet i teraz pójść tędy. Nie, wątpię, wątpię. Ta, pewnie raczej po prostu, żeby wrócić. Taki ala skrót czy coś. Ale dobra. A, lecimy dalej. Co tu będzie jeszcze? Kolejny skrót. To na pewno. I skanowanko.
Naprzód, podróżniku, na drugą stronę. Ale do czego?
Tego nie wiadomo. Dobra, jesteśmy tutaj. No, on się odrodził oczywiście. Ale dobra, nie muszę się nim w ogóle tutaj przejmować. Bo mogę sobie po prostu tutaj przehopsać. Dobra, tam nie wiem, gdzie to było, ale tu za to mamy punkt medytacji. Także bardzo miło. O, tam jest kolejny ten, znaczy kolejny ten sam rybak.
Istnieje tylko moc.
Także odpoczynek i dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie.
Pora ruszać.
Zapraszam do zostawienia suba, lajka oraz komentarza i do następnego. Yo.